Proszę, pan radny Andrzej Kardasz.
Szanowni Państwo, Wysoka Rado, Szanowni Mieszkańcy. Ja też w kwestii formalnej, jeśli Pan pozwoli, parę zdań. Mam tutaj akurat dość świeży wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu z dnia siódmego marca dwa tysiące trzynastego roku, sygnatura akt cztery S A łamane przez P O przez dziesięć osiemdziesiąt jeden przez dwanaście, wyłączne prawo zwoływania sesji. I tutaj mamy identyczną sytuację, proszę Państwa, dosłownie identyczną. Wiceprzewodniczący Rady zwołał sesję bez upoważnienia przewodniczącego. Ja przeczytam parę zdań z tego wyroku. W dniu dwunastego sierpnia dwa tysiące dwunastego odbyła się sesja nadzwyczajna Rady Gminy prowadzona przez wiceprzewodniczącego Rady. Przewodnicząca Rady i tak dalej, i tak dalej opuściła salę obrad. Nie brała udziału w głosowaniu, opuściła salę obrad. Wiceprzewodniczący Rady nie wystąpił do przewodniczącej o udzielenie upoważnienia do zwołania sesji. Zgodnie z, zgodnie ze statutem akurat tej Rady, ale w, na, w naszym przypadku jest to, jest to identyczny artykuł w tym statucie, bo, bo, bo zdążyłem przeczytać. W przedstawionym stanie faktycznym wiceprzewodniczący Rady nie miał uprawnienia do zwołania sesji nadzwyczajnej, a dokonując jej zwołania naruszył przepisy artykułu dziewiętnastego ustęp drugi oraz artykułu dwudziestego, to akurat o statut chodzi, a o ustawę to artykuł dziewiętnasty ustęp drugi. Wojewoda podkreślił, że Rada Gminy może podejmować ważne prawnie rozstrzygnięcia należące do jej właściwości jedynie na sesji Rady rozumianej jako wspólne posiedzenie radnych w miejscu i czasie określonym przez przewodniczącego Rady. Zebranie się więc nawet wszystkich radnych w określonym miejscu i czasie w celu omówienia określonych spraw leżących w zakresie właściwości Rady Gminy z inicjatywy innej osoby niż, niż przewodniczący Rady nie może być uznane za sesję. Innymi słowy, zwołanie sesji przez osobę nieuprawnioną nie daje również legitymacji do, podejm- do podjęcia prawnie wiążącej uchwały. Sentencja. Nie ma, e, mając na uwadze dokonaną wykładnię znajdu-, znajdujących zastosowanie w sprawie przepisów ustawy o samorządzie gminnym, sąd działając na podstawie artykułu sto pięćdziesiąt jeden oddala skargę. E, Proszę Państwa, na tym etapie to wszystko. Dziękuję.
Dziękuję.